Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Witaj, bracie kochany. E, odsłuchałem właśnie twoje e, nagranie z wczoraj. E, no chwała Panu Bogu, że, że przekazuje ci takie cuda, bo to cud, cud, to jest cud. E, także, także tak to wygląda. E, ja to tak rozumiem, że, że dostałeś nakaz taki, e, takie no zachęcenie, taką, taką, no nie wiem jak to powiedzieć od Pana Boga, no jest to, jest to wskazówka, tak? Żebyś skontaktował się z Zachariaszem i żeby Zachariasz na tobie ręce położył i żeby modlił się o ciebie i że poprzez tego namaszczonego Bożego człowieka, Bożego proroka, bo Zachariasz takim człowiekiem właśnie jest, otrzymasz chrzest darami od Ducha Bożego. Więc ja to tak rozumiem, dla mnie to jest jasne. Więc po prostu taka dla ciebie mała jakby wskazówka ode mnie, sugestia taka. Sugeruję, żebyś po prostu no, wykazał inicjatywę i po prostu skontaktował się z nim, tak? Przyjechał do niego, a jeżeli ty nie możesz przyjechać, no to po prostu może, wiesz, bilety nie są drogie, opłać mu, żeby przyjechał do ciebie, tak? Na, nawet chociaż na, na dwa dni, tak? I, i żeby to się dokonało, dlatego że no, to, co Pan Bóg przekazuje, to, to, to no, powinniśmy, musimy się do tego stosować, tak? Także poza tym to jest też i dla innych mega, mega cudowny znak, żeby też wiedzieli, kim jest Zachariasz i że Pan Bóg przez niego udziela namaszczenie, tak? Dla ludzi, którzy, którzy są Bożymi ludźmi, tak? I szczerze kochają Pana Boga. Więc yy, przez jego ręce będą Pan Bóg będzie działał i będzie chrzcił darami Ducha Bożego. I, i, i tak to wygląda. Także tyle, bracie kochany. No, daj znać, odezwij się. Ja Ciebie błogosławię, kochany bracie, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Ciebie, Twoją rodzinę i wszystkich, z którymi rozmawiasz na temat wiary, na temat naszego kochanego Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa. Wszystkich, kogo ewangelizujesz. Trzymaj się, zostań z Panem Bogiem i jesteśmy w kontakcie.
Witajcie, chwała Panu Bogu. Przed chwileczką odsłuchaliście nagranie Artura Jankowskiego z kanału Ewangelizujmy Biblijnie. On tą głosówkę wysłał do jednego z moich braci. Mój brat mi to wysłał rok temu, szóstego lipca. Ja w maju wyszedłem z tego zgromadzenia. E, całkowicie już, bo wyszedł, to było moje, moje drugie wyjście. Pierwszy raz wyszedłem w styczniu, drugi raz wyszedłem w maju. I to nie jest tak, że to oni mnie wyrzucili, to ja wyjechałem stamtąd i wyszedłem. I takie są fakty. I, a, a yy, chcę wam pokazać właśnie, jak człowiek, który mówił o mnie, bo on doskonale wie, że moje sny się wypełniały. Ja mam więcej takich nagrań, gdzie on mówił o mnie takie rzeczy. Yy, wypełniały się moje sny. Yy, zawsze to mówił, że jestem Bożym prorokiem. Mówił to też do innych. Ja nie uważam siebie za żadnego Bożego proroka. Po prostu da, dostałem taki dar od Pana Boga, że sny się wypełniają. No. I te, co są od Pana Boga, bo ja mam sny różne, nie? I mam takie sny, które sam sobie roję i albo mam sny, które są po prostu, no sny, po prostu normalne sny. Rzadko kiedy mam takie od Pana Boga, nie? Na przykład taki, co miałem ostatnio dwudziestego piątego stycznia, gdzie się wypełniło wszystko co do joty, nie? Nawet to, co mówił Jarek w tym filmie, to, co zrobili, jak oni wyglądali, to, co oni zrobili, to, co, że miałem nagrywać z bratem i siostrą, z Grzegorczykami, to, że Nikola się rozwiodła dwudziestego siódmego stycznia. Ostrzegł mnie Pan Bóg, że oni będą kłamali na mój temat, mówili takie, a nie inne rzeczy, że to będzie z daleka, że będą odważni o mnie z daleka i że nie będą w Polsce. No to, no jak wiecie, wypełniło się to w stu procentach. Sny od diabła się nigdy nie wypełniają i lub nasze rojone, no takie są fakty, zresztą Pan Bóg o tym przemówił e, dokładnie, a jeżeli nawet jest sen, który się wypełni, a jest po to, żeby zwodzić kogoś, na przykład tak jak oni dostali sen o tym, że Nikola może żyć w cudzołóstwie i że może mieć innego męża, to jest to Pan Bóg ostrzegł przed takim czymś, że to jest sen zwodniczy, bo to jest przeciwko jego prawu i, nie, i Pan Bóg sprawdza taką osobę. No i niestety oni nie zdali tego testu, jak i wszystkie inne w ogóle testy. I jak widzicie, ten człowiek mówił o mnie, że jestem Bożym prorokiem wielokrotnie. Zresztą w zgromadzeniu wszyscy tak o mnie mówili. Było to jeszcze przed moim wyjściem, a następnie zostałem diabłem, Judaszem, zdrajcą, demonem, narcyzem. No wszystkie najgorsze rzeczy w ogóle takie, w ogóle to są przekleństwa też, nie ogólnie. Żaden Boży człowiek nie powinien wymówić takich słów do osoby nawróconej. Żaden nawrócony człowiek, przepraszam, nie powinien mówić takich słów do człowieka nawróconego. E, nawet do nienawróconego. Nie powinno używać żadnych, nie powinno wychodzić z naszych ust żadne takie słowo, które oni, które oni mówią bez skrupułów i oczerniają. Oni sądzą jeszcze, ten człowiek w ogóle, Artur Jankowski, on sądzi człowieka już za czasów życia, a dzieje się tak za każdym razem, gdy ktoś mówi o nim prawdę, to co on zrobił. Tak jak ja zobaczyłem prawdę, poznałem prawdę, prawda mnie wyzwoliła, nie mogłem żyć w ciemności, musiałem, nie mogłem mieć współudziału w jego grzechach, musiałem wyjść, ostrzec i powiedzieć o tym i jemu, i wszystkim innym. I tak to było. Najpierw powiedziałem o tym zgromadzeniu, Rafał odrzucił to, co powiedziałem, jak i cała reszta i następnie powiedziałem wprost. Jemu też mówiłem, Arturowi, wielokrotnie, że się za bardzo zapędza. E, więc powiedziałem to też całemu światu i traktuję go już jak poganina, tak jak on jest dla mnie osobą niewierzącą, zresztą zachowuje się jak niewierzący. E, ja nie robię tego wszystkiego dla zemsty, tylko dla udowodnienia. Oni mi tam grożą jakimiś, że mają na mnie głosówki, ja im y, niech puszczają. Przy okazji, zobaczcie, jeżeli oni cokolwiek wstawią, nie? Jak to się koliduje z, z tą wiadomością, którą teraz tutaj powiedział, nie? Ja jeszcze mam dużo, dużo więcej wiadomości i mam też yy, jego prywatne rozmowy, mam, też mam nagrane, ale ja to wykorzystam dopiero jak on będzie wykorzystywał, bo prywatnych nagrań się nie wykorzystuje. No nagrywałem tego człowieka. Mówię to wprost, bo on nagrywał nas wszystkich. Yy, zawsze kazał yy, zabrać telefony, odstawić dalej. Ja się zastanawiałem, czemu on to robi. A on nie chciał być po prostu nagrywany i sam nagrywał ludzi, żeby mieć na kogoś haki. Ja to tak zrozumiałem. I dlatego zacząłem robić to samo, nie? Nie ufałem temu człowiekowi kompletnie po tym, jak on po prostu yy, chciał Jarka wyrzucić ze zgromadzenia razem z całą resztą, a sam się przyczynił do tej mojej całej destrukcji, że ja straciłem wszystko. No nie ufałem mu, nie? On o tym nie wie, ale ja mu nie ufałem temu człowiekowi, tylko że nie miałem wyjścia, nie miałem gdzie iść. Chciałem wyjechać od razu automatycznie z powrotem, no ale działo się tak, a nie inaczej. I zobaczcie, Pan Bóg w Słowie Bożym może przemówić przez co będzie chciał. I to, że On przemówił przez niego na mój temat, ja nie, to, to, to nie oznacza, że On jest Bożym człowiekiem. Ja wam chcę to udowodnić. Na przykład Bóg z kamieni może wzbudzić dzieci Abrahamowi, tak mówił, nie? Mamy w Mateusza trzy dziewięć. Jan Chrzciciel mówił, albowiem powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Podobnie w Łukasza dziewiętnaście czterdzieści mówi to Pan Jezus Chrystus. Jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. I czyli nawet z kamieni może Pan Bóg przemawiać. To pokazuje, że Pan Bóg nie jest ograniczony do ludzi pobożnych. Jak z tego co widać, prawda? Oślica przemówiła również yy, ludzkim głosem. Mamy to w Księdze Liczb dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem. Historia proroka Balama. Bóg otworzył usta oślicy która przemówiła do Balama, upominając go. I jest to bardzo dosłowny przykład, że Pan Bóg może używać nawet zwierzęcia. E, Kajfasz prorokował nawet, choć był przeciwnikiem Pana Jezusa Chrystusa. W Ewangelii Jana jedenaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa. Arcykapłan Kajfasz powiedział, lepiej, żeby jeden człowiek umarł za lud, niż miałby zginąć cały naród. A ewangel-, a ewangelista wyjaśnia, tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako arcykapłan prorokował. Kajfasz wtedy nie wierzył przecież Pana Jezusa, a jednak wypowiedział proroctwo o zbawczej śmierci Chrystusa. Saul prorokował, choć później odszedł od Pana Boga. W pierwszym Samuela dziesięć, dziesięć i w pierwszym Samuela dziewiętnaście, dwadzieścia trzy jest napisane, król Saul prorokował pod wpływem Ducha Bożego, mimo że później stał się nieposłuszny Bogu. Pojawiło się nawet powiedzenie, czy i Saul jest między prorokami? No. Nebukadna-, Nebukadnezar miał objawienia, czyli Nabuchodonozor. Król Nebukadnezar drugi w Daniela dwa i cztery miał sny prorocze dane od Pana Boga, mimo że był pogańskim władcą. Cyrus, pomazaniec Boży, w Izajasza czterdzieści pięć jeden. Perski król Cyrus Wielki, czyli Cyrus the Great, został nazwany przez Boga moim pomazańcem, choć nie należał w ogóle do Izraela. Nawet demony mówiły prawdę o Panu Jezusie Chrystusie. W Mateusza, w Marka jeden dwadzieścia cztery. Duch nieczysty woła, wiem kto, kto jesteś, święty Boże. Z, jak z tego, co tutaj możemy przeczytać, złe duchy rozpoznawały tożsamość Jezusa wcześniej niż ludzie. I podsumowanie tego wszystkiego jest takie, że jas-, Biblia jasno mówi, że Bóg może przemówić przez kamienie, zwierzęta, królów pogańskich, ludzi niewiernych, nawet przez przeciwników, a nawet przez demony mówiące prawdę. Pan Bóg jest suwerenny i nie jest ograniczony stanem duchowym osoby, przez którą przemawia. Ja tutaj to odbieram to samo właśnie z Arturem Jankowskim. Ten człowiek przecież on nie ma, on nie należy do Pana Boga. Po tym, co on robi, jak on się zachowuje, spójrzcie na jego oczy, jego zachowanie, jego cynizm, jego posępność na twarzy, nienawiść do ludzi. Zresztą obnażył go też mój brat w Chrystusie, który miał o, o nim prorocze widzenia. Nie tylko o nim zresztą, ja wiem o innych ludziach również. E, to jest, no i to się ogólnie to, co widziałem, to, co miał mój brat w Chrystusie o tych innych ludziach, to się wypełniało. To samo zresztą, co miało o mnie, się wypełniło, nie? Chwała Panu Bogu. I e, Artur ewidentnie może prorokować, może mówić, yy, Pan Bóg może mówić o kimś lub o danej sytuacji, ale większość jego, tak jak na przykład tutaj o mnie nagrywał tą wiadomość, że jestem Bożym prorokiem, to on to prorokował, a ja się nie uważam za Bożego proroka. Choćby nie wiem co, yy, gdzie mi do Bożych proroków. Ale w każdym bądź razie nie ma to żadnego znaczenia, czy ktoś jest wierzący, czy nie jest wierzący, jak tutaj mówi to, jak mówi nam Słowo Boże.
Jak wiemy, ten człowiek, większość jego proroctw, które on wypowiadał, na przykład na temat wojny, na temat upadku Kanady, się nie wypełniło. W ciągu trzech tygodni prawdopodobnie się zawinęli z Kanady, tak? A tam się nic nie wypełniło w tym czasie. Mamy dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Wioska z Grębienic stwierdził, że jest od Pana Jezusa Chrystusa, się nie wypełniło. Kiedyś mówi, że ma proroctwo, że w góry mają uciekać. Kupił dom w górach. Rafał Soma się tam wybudował w tych górach. Niestety chłopaki kupili, Michał i Tomasz Matusik wykupili przyczepki nawet, postawili u Rafała Somy tam na działce. Spałem w jednej z tych przyczepek u Michała. Michał sprzedał przyczepkę, Tomek sprzedał przyczepkę. Eee... Jarek mówił już do mnie, że ten dom w górach jest na sto procent od Pana Boga. Nawet jak wyjeżdżał do Rosji, co ja byłem załamany, pokazywał mi mapę i zostawił żywność, powiedział, że mam żywność, a ja kulawy po operacji ledwo co. I do mnie mówi, że jak będzie wojna, to jestem otoczony górami, się nie muszę o nic martwić. I mówi, że to jest ochrona na sto procent od Pana Boga. Wyjechał, stracił cały dobytek, majątek yy, i stracił cały ten dom. Yy, nie był w stanie wynajmować, przez co oszukał też właściciela, bo właścicielowi dużo namówił tam yy, rzeczy i stracił cały dom. A mówi, że to jest na sto procent od Pana Boga. Ja wtedy myślałem, że on jest Bożym człowiekiem, nie? Yy, tak jak on mówi, że jest pastorem i no się okazało wszystko jednym wielkim kłamstwem. I e, prawda jest taka, że z moim przyjazdem było tak, że nikt w zgromadzeniu nie wiedział, że ja przyjeżdżam, a ja myślałem, że oni wiedzieli. A oni mnie ściągnęli sobie sami, e, a mnie do swoich własnych celów, no takie są fakty, nie? No, nie powiadomili nikogo w zgromadzeniu. Dopiero później już jak byłem, to powiadomili, że ja przyjechałem. To wszyscy byli w szoku ogólnie, bo mi to Rafał opowiadał. Rafał, Marcel, Tomek, Michał. No, a z tym domem w górach to było, no, to było najlepsze, nie? To powiedział Rafałowi, że Pan Bóg chciał, żeby on odłożył te pieniądze, ponieważ nie wyda na innych ludzi i Pan Bóg tak chciał i teraz on może ten dom sprzedać i wyjechać do Armenii, rozumiecie? Takie coś, żeby zaoszczędził. Tak samo mówił o sobie, że Pan Bóg chciał, żeby on kupił dom w górach, żeby zaoszczędzić i żeby wyjechać do Armenii, bo inaczej by wydał. Bo taka była wola Pana Boga. No wy to rozumiecie, takie bzdury? Albo co robi nagrania, że uciekać z Babilonu, gdy będzie wojna, dlatego on uciekł do Armenii. Przecież to jest bzdura. W Słowie Bożym jest napisane nawet, że mamy wszyscy uciekać do swoich krajów. I tak jest napisane. A w Izajasza, że jak Pan Bóg będzie zsyłał karę, nawet jeśli karę na świat, to mamy się zamknąć w swoich domach i nie wychodzić przez krótki czas. A ten człowiek jako pastor ucieka, gdzie pastorzy, ja robiłem o tym przecież filmy, są wysłani do ludu. Pastorzy, to nie jest żaden pastor, to nie jest żadna hierarchia. Pasterz jest, żeby służyć. To jest zwykły pasterz, rozumiecie? No ale on jest fałszywym, fałszywie namaszczony. Jak e, wszyscy tam w zgromadzeniu się sami namaścili. E, oni myślą, że oni są jak księża, że oni stoją pierwsi, są ważniejsi od innych, poklepywani po plecach. Tak właśnie nie działa w Słowie Bożym. Ja chcę o tym film zrobić. Są to fałszywi pasterze, o czym wam mówiłem. I tak to wygląda w stosunku co do nich.
Wszystkim. Dużo można by opowiadać na ich temat. Ja mam bardzo dużo. Yy, zresztą u nich się zakończy to wszystko, nie? To, że oni mi grozili, to popełnili naprawdę potężny błąd, nie? Yy, ja wiem, co się dzieje za kulisami teraz i popełnili naprawdę bardzo duży błąd, nie? Ja, jak ja to mówiłem, mnie, ja nie, a zresztą nic nie będę tutaj mówił więcej. Yy, I tyle w temacie, co, co ja chciałem powiedzieć. Yy, uważajcie na to zgromadzenie. Ja byłem w tym zgromadzeniu. Yy, wykorzystywanie ludzi, kłamstwa, yy, zbiórki są robione tylko na ich cele, apokryfy, fałszywe nauki. Yy, tam jest taki nawet yy, ostry obłęd zesłany, że ludzie, którzy żyją w cudzołóstwie, yy, nie szanują swoich rodziców, nagrywają o tym filmy, że sami nagrywają filmy o cudzołóstwie i o czczeniu rodziców. Lub, no przecież to jest chore ogólnie. Ataki personalne na innych ludzi, na innych członków tamtego zgromadzenia. Jeśli ktoś z nich wyszedł. Porzucanie ludzi nieświadomych. To jest straszne w ogóle, jak można coś takiego zrobić, że czystki robią jakieś i mówią, że to przesiew. Gdzie ludzie są nieświadomi, należą do zboru, robili zrzutki na jedzenia, na jakieś misje, na wyjazdy i nagle zostali usunięci. Nie wiedząc dlaczego, bez słowa, bez niczego, rozumiecie to? A później są jeszcze oczerniani i e, źle na nich jest mówione, a na końcu wydzwanianie przez Marcela lub kogoś innego, jak zrobili to w moim przypadku i w przypadku jego rodziców. On nawet przeciwko swoim rodzicom dzwonił po ludziach i mówił, jeżeli ktoś będzie za Arturem, to może wrócić do zgromadzenia, a jak nie, no to nie może. Tak samo było ze mną. On nawet nie wiedzieli, że Marcin jest ze mną, to zadzwonił do Marcina i rozmawiał. Marcin przy mnie siedział i rozmawiał. Taki to jest zbór, to nie ma nic wspólnego z Panem Bogiem. Uciekajcie stamtąd, ratujcie swoje, ratujcie swoje dusze, nie wpłacajcie tam żadnych pieniędzy, bo będziecie żałowali, jak nie wiem. Wy patrzcie tylko na Pana Jezusa Chrystusa i na Biblię. Nie mamy patrzeć na żadnego człowieka, nie mamy iść za żadnym człowiekiem. Wy jesteście uczestnikami, współuczestnikami, wszyscy, którzy ten zbór yy, całkowicie yy, finansujecie i idziecie za tym zgromadzeniem, jesteście współuczestnikami grzechów Artura, Nikoli, Marcela i całej tej reszty, której, tej bandy, bo to jest banda, która oni potrafią jawnie kłamać. Oni nawet się zebrali całkowicie i co z tego, że oni wam wszystkim po- powiedzą, że Zachariasz kłamie. To samo zrobili z, z Krzakenowskim. Kiedy nagrali film na Marcina Pańczyka, wykorzystali jego, jego wizerunek. Krzakenowski pisał, ja nie wiem, jak się ten człowiek nazywa, dlatego mówię Krzakenowski. On do wszystkich tych ludzi pisał ze zgromadzenia. Marcel skłamał i Nikola skłamała, że nie, że to nie jest Artur ani, ani Jarek. A to Jarek zrobił z Arturem. Puszka Pandory się nazywał Cały zbór się zebrał i skłamali dla dobra zgromadzenia. To samo stało się ze mną, bo wiem, zresztą ja cały czas wiem, co się w tym zgromadzeniu dzieje. Oni myślą, że oni mają szczelne zgromadzenie. Nie mają. Mówię wam to naprawdę, że nie mają. I słuchajcie, i e, oni w tym zgromadzeniu, nawet na mnie to, co było mówione, kłamali na temat, na mój temat. E, na mój temat. A mówili, żeby nikt mnie nie wspierał, że nie wolno się ze mną kontaktować i że nie wolno mieć ze mną kontaktu, dlatego ludzie mnie, mnie pousuwali. Się wszyscy zebrali i razem kłamali. Rafał, Marcel na mój temat, że jestem kłamcą, tak dalej, przedstawiali mnie w złym świetle. To, co się dzieje, to, co się wypełniło w moim śnie. Tak oni działają, bo oni chcą zdyskredytować wtedy daną osobę, która mówi prawdę, po to, żeby siebie uwiarygodnić, bo inaczej zbór nie przetrwa. Zbór podtrzymują ci ludzie. Jak na razie tam podtrzymuje, kiedyś podtrzymywał Jarek yy, razem z Rafałem, bo Jarek był kiedyś naprawdę, zarabiał po trzydzieści pięć tysięcy złotych miesięcznie. trzydzieści trzydzieści pięć. W banku pracował. Ja się dziwię w ogóle, że taki człowiek w banku pracował. Później wyjechał z, z, do Rosji, stracił pracę i tam musiał laptopa wysłać, bo policja go ścigała za to, że wziął tego laptopa. No ale on oddał tego laptopa, on tego nie chciał tak naprawdę zrobić, nie był tego świadomy tutaj, to nie była jego wina tak naprawdę, nie? Takie są fakty. I stracił wszystko ogólnie. Później yy, Rafał wszystko. No Rafał to tam setki tysięcy już wydał na to zgromadzenie pieniędzy. Jemu chyba jest wstyd w ogóle stamtąd wyjść. E, on już siedzi w takim, on jest tak utopiony w tym wszystkim, że on już widzi, co się dzieje, ale podtrzymuje to. No, najwięcej to widziała jego żona, która go powstrzymywała wielokrotnie już, co się bardzo Arturowi nie podobało. Tam ludzie podtrzymują ten zbór. Przecież Gennady kiedyś po, po, podał dowód, że Artur pisał i mówił, że nawet mówił to do Kuby, że nie trzeba się martwić, bo ludzie będą opłacali za zbór i za całą resztę. No i oni sobie zrobili zbór w domu z, w, w Smardzewicach. Mogę nawet podać tutaj mam adres, gdzie dokładnie, bo mam. E, sobie zrobili w domu, no i się ludzie rzucają na prąd, na drewno, e, przyjeżdżają tam. Przecież Nikola nie pracuje, Marcel od niedawna pracuje u Rafała e, zdalnie na komputerze. Kiedyś był wyzywany przez Artura, że ma iść do roboty, że jest nierobem. I no taki pastor, taki teść. No, że jest nierobem, że się do niczego nie nadaje, a chłopak jeszcze mu wkręcili, że on jest uzdrowiony. A ja sam widziałem, jak Marcel, bo on trenował mnie tam na siłownię, miałem siłownię tam stawioną swoją, on nie mógł jeść, on wymiotował, blady, chudy, on nie może przytyć, z nim jest tragedia ogólnie. Co Pan Bóg na pięćdziesiąt procent uzdrawia? Tak jak ja miałem nawkręcone, że jestem uzdrowiony, a nie było żadnego uzdrowienia. No, tak działa psychomanipulacja. Tak samo miałem sny non stop o Putinie, o wojnie, bo cały czas Artur o tym mówił, non stop. I wtedy człowiek sobie roi te sny. No.
Artur jest prorosyjski, musicie o tym wiedzieć. On twierdzi, że Rosja, wszyscy zaatakują, yy, to jest kara na Babilon, czyli on zrobił z Babilon jako Stany Zjednoczone, a nie wolno w Biblii, zresztą kiedyś zrobię o tym film. On żyje tymi proroctwami, które są w Stanach Zjednoczonych i to podwiecie. I przez to wpaja ludziom, że będzie wojna, wojna, my nie mamy się tym trwożyć ani martwić. I ludzie wtedy szaleją, chcą stracić, tracą wszystko, nie chcą nic robić. Ja tak samo miałem, Marcin tak miał. I straszenie jest to wojną, to nie jest Duch Święty. Ja kiedyś też o tym zrobię film, to nie jest Duch Święty, tak nie działa Duch Święty. Musicie o tym wiedzieć. Oni są cyniczni i straszni. Yy, przecież on do mnie mówi, że ja mu chciałem głowę wyrwać. Ja to się przyznałem, tak, chciałem głowę wyrwać. Teraz kto inny mu chce głowę wyrwać? Artur, muszę ci to powiedzieć, kto inny ci chce ci głowę wyrwać. Ja wiem, że te osoby to zrobią. To nie już jest moja, moja brocha. A masz duży problem, człowieku. A do tego to już ja, ja to, to już zostawiam wszystko Panu Bogu i tyle. Niech się dzieje. Jak Pan Bóg powstrzyma, to powstrzyma. Mnie to tam ogólnie, ja od wszystkiego umywam ręce. Powiedziałem, ty za dużo złych rzeczy zrobiłeś ludziom i są osoby niewierzące, które ciebie oglądają, a ty jesteś też osobą niewierzącą. Ciebie trzeba traktować jak poganina. Po tym, co ty robisz. Przecież sam do mnie mówiłeś, żeby jechać do, na Macieja Pańczyka do Szkocji. Do mnie żartem niby, to co, jedziemy? Jedziemy mu ten? Jeszcze mówiłeś, ja gdyby on tu był, jakbyś mu w głowę coś tam. Tak samo mówiłeś o Kubie. Ty takie teksty do mnie mówiłeś. Albo o Grzegorczyku. Co mówiłeś, że oto jest kolos na wysokich nogach, byś mu się wbił w jego nogi, to on by upadł. Ta, ty człowieku, ty się bałeś, nawet wtedy się bałeś, jak yy, Kuba był, z kolegę wziął, co mnie poprosiłeś, bo się bałeś, nikt nie chciał jechać z tobą i mnie wziąłeś. I Marcina na badania D N A. To co, się trzęsłeś w tym aucie. Yy, ja przysnąłem w tym aucie, chciałem wyjść do nich porozmawiać. To nie chciałeś wypuścić, zablokowałeś auto, a kiedy twoja żona nagrywała cały czas ich, ty byłeś na telefonie, podsłuchiwałeś wszystko. To kiedy tam się coś niby działo, to się bałeś nawet z auta wyjść, udawałeś, że telefon się wyłączył. Bo mi to Marcin mówił, ja przysnąłem w tym momencie. No, taki ty jesteś, że siedział i się trząsł, nawet nie podszedłeś. Miałeś okazję, mówiłem, chodź idziemy do Kuby. Co zrobiłeś? Jesteś zwykłym tchórzem. No. Do mnie powiedziałeś, żebym trzech gangsterów wziął yy, na niego z mojego poprzedniego życia. To będziesz miał trzech gangsterów teraz. A, będziesz miał. E, człowieku, oszuście, złodzieju. To jest najgorszy człowiek, najgorszy sort, jaki może być. Co ja czytam za wiadomości, jak on, co on, bo, Panie Boże, co on robił, ten człowiek? Cały czas ta sama narracja, już nawet w Kanadzie pisał po ludziach takie same rzeczy. E, to jest demon, to jest diabeł, nie słuchaj jej. Nie słuchaj go, to diabeł przez niego, przez nią przemawia. Widziałem takie wiadomości, nawet dzisiaj.
E, jak on pisał w Kanadzie, jeszcze jak był. Uważajcie na tego człowieka. I teraz wystaw te swoje wszystkie głosówki na mój temat, nie? Tak jak wystawicie, tak szybko będziecie wszystko zwijali z internetu. I tak się będziecie zwijali z internetu. Ty nie wiesz, co ty zrobiłeś, człowieku. Komu ty groziłeś w ogóle. Błogosławię wam z całego serca. Uważajcie na to zgromadzenie. Uważajcie na tych ludzi. Unikajcie tego człowieka. Patrzcie na swoje zbawienie. To nie są ludzie, z którymi się warto zadawać. Badajcie wszystko ze Słowem Bożym. I idźcie sami za Jezusem Chrystusem. Nie wolno iść za człowiekiem. Każdy, kto wychwala człowieka, no przecież no, Pan, Pan Jezus tego nie chce. To jest to samo, wy wychwalacie jakiegoś pastora, jakichś ludzi, bronicie ich, nie znając prawdy. W ogóle nie wolno wchodzić w cudze spory. Ja ten błąd zrobiłem, jest to opisane w Słowie Bożym. Nie wolno, nie wolno nikogo popierać, trzeba sądzić sądem sprawiedliwym. A wy przez internet ludzie oglądacie i słuchacie, co wy możecie znać za prawdę. To tak jak ja nie znałem prawdy, dopiero poznałem, jak byłem w zgromadzeniu. Uważajcie i uciekajcie. Chwała Panu Bogu, to wszystko, co chciałem powiedzieć. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się Jezusa i wszystko będzie dobrze. Z Panem Bogiem. Tylko Jezus i nikt inny.